Siema! Widzicie? Rączki już są gotowe. Ale dzisiaj jeszcze jakiś tam plasterek sobie nakleję, żeby było zacniej i bezpiecznie. Ale do rzeczy. Wczoraj był biegany nocny rekrut, sześć kilometrów w nocy. Był, ale było strasznie, powiem wam. Nie, nie było strasznie. Ale przypomniało mi te sześć kilometrów, że jednak Runmageddon tak na, dla zwykłego laika, żeby zacząć te, te, takim rekrutem, to jednak może zmęczyć. Może zmęczyć. Pozdrawiam tu moją żonę. Ale do rzeczy. Dzisiaj El Clasico, czyli dwanaście kilometrów, pięćdziesiąt przeszkód jakiś tam chyba, jeżeli dobrze pamiętam, w Rolantowicach na piaskowni. I tutaj rok temu byłem tam i dzień wcześniej tak potężnie lało, że cała trasa była po błocie. Wczoraj było ok z pogodą, dzisiaj też nie zamierza, to znaczy chyba po południu ma padać, więc będzie cacy. No i tyle. No, ja jestem pod wrażeniem, bo już troszkę sobie tam wczoraj popatrzyłem na to i trasa jest naprawdę zacna, przynajmniej ten rekrut fajnie poprowadzony. Zobaczymy, jak będzie rozciągnięte to na te dwanaście kilometrów. No i tyle. A co najważniejsze, jak już to przebiegnę, a to, to zobaczycie, co będzie, jak przebiegnę.
I co? I już po. Było klasycznie, jak na Runmageddonie, przesrane. Ale Rolantowice i ta piaskownia, ojej, jaka to jest miejscóweczka. Jak ktoś się wybiera i mam nadzieję, że za rok we Wrocławiu też to tu zrobią, to jest mistrzostwo. Naprawdę, co ja chciałem? Chciałem się pochwalić. To znaczy ten, kto obserwuje mnie na Facebookach i Instagramach, to oczywiście wie, że odebrałem coś takiego. No teraz jeszcze nie wygląda tak jakoś ładnie i pokaźnie, ale zrobię wam zdjęcie, jak już sobie położę tutaj medale, bo jest to statułka weterana Runmageddonu. Czyli trzeba trochę pobiegać tam u nich, żeby sobie coś takiego dostać. Ale co chciałem wam powiedzieć? W dwa tysiące osiemnastym, kiedy pierwszy raz poszedłem na bieg przeszkodowy, to był Survival Race bodajże w Poznaniu i od kumpla usłyszałem, że jest Runmageddon, że oni sobie tam biegają te swoje coś tam, jak przebiegniesz trzy, to tam jeszcze jakieś statuetki, coś tam. Mówię, ale to muszą być czuby, to jest przegięcie i co, i co? To teraz myślicie, że co, że ja mam się za jakiegoś czuba? Nie mam się, ale będzie zacnie stać na półeczce i ozdabiać ją. Co jest jeszcze ważne, nie wiem czy wiecie, to znaczy ten co się interesuje to pewnie wie, jak zrobicie sobie weterana, to macie prawo do kupienia ich specjalnej kurtałki, która jest co roku też inna i możesz ją kupić tylko i wyłącznie wtedy, jak zrobisz właśnie weterana. Ja mam weterana zeszło, zeszłorocznego, więc w tym roku nie planuję. No i nic, no, z Runmageddonu w tym roku to jeszcze październik i koniec sezonu. Gdzieś na południu mają to robić. Mam nadzieję, że będzie zimno, będzie ciężko i idziemy na hardcore jeszcze tam, bo co tam, jak kończyć sezon, to z przytupem, nie? No i wtedy jak sobie pojedziemy na to południe jeszcze, to wtedy odbierzemy sobie koronę Runmageddonu, a o koronie to opowiem, jak będziemy odbierać koronę, nie? Nara!